Zaraz przed programem Top Model ja dosyć dużo schudłem, bo naprawdę chyba nigdy nie byłem taki szczupły jak wtedy, bo tak ogólnie to starałem się jakoś dbać o siebie i też czy dbać pod tym względem, żeby wyglądać zdrowo, natomiast rzeczywiście przed programem był taki okres, w którym dosyć dużo schudłem, natomiast w czasie programu to było jakoś tam, myślę, też zauważalne. A znowu po programie znowu moim zdaniem bardzo przytyłem, bo nerwy po prostu zajadałem. Ja denerwując się, to po prostu jadłem i to właśnie jest najbardziej no, beznadziejne, prawda? Jak się denerwuję, no to wtedy się je, to już jest masakra. No i cóż, no i teraz właśnie już od kilku dobrych miesięcy poważnie wziąłem się za siebie, no i myślę, że tam jakieś efekty w późniejszym czasie już będą. Ciągle jakoś na siebie narzekam, ciągle coś tam widzę nie tak i zawsze chciałbym coś tam zmieniać, żeby było lepiej. Myślę, że w końcu w ostateczności kiedyś tam dojdę do tego, że będę całkiem już zadowolony i wtedy będzie okej. Natomiast jak na razie to z tego nawet co wrzucam, to jest bardziej na zasadzie takiej motywacji, że wyglądam tak i chcę wyglądać lepiej i będę dopiero dążył do tego, żeby coś tam zmieniać, żeby jeszcze bardziej. Natomiast tak jak najbardziej, no, codziennie jakoś tam chodzę na siłownię i ćwiczę, także czasami już naprawdę bardzo długo i stosuję odpowiednie już diety, żeby tam nic mi na przykład nie wiem, wystarczyło, że troszeczkę mi odstawał brzuch czy coś takiego, to zaraz już mnie to bardzo denerwowało. Szczerze to jakoś nie mam zbytnio dużych problemów z tym, żeby być jakiś tam gruby czy coś, chyba jednak mnie to jakoś tak bardzo nie dotyczy, ale jednak zawsze coś, no dużo mam ogólnie kompleksów, z którymi staram się walczyć, które chcę jakoś eliminować.
A czy współpraca z Kajetanem Górą to też jest efekt właśnie tej pracy nad wizerunkiem?
Wiadomo, że tutaj z różnymi osobami się współpracuje i chcę no, właśnie dołączyć do tego grona osób, które rzeczywiście będą znały tą wizję, będą się odpowiednio wpisywały w to, co chcemy uzyskać. No tutaj Kajetan jednak ostatnio właśnie przejął tą rolę, jeżeli chodzi o stylizację, o stylistę fryzur, także zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Myślę, że efekty będą zadowalające. Ja zbytnio też nie mogę za bardzo kombinować, bo na przykład zmieniając całkowicie jakąś fryzurę, to muszę od początku robić swoją książkę, portfolio zdjęciowe, także no ale tutaj Kajetan no, też właśnie chce podążyć do tego, żeby jednak kombinować, żeby jednak coś zmieniać i po prostu no, wcielać się w różne odsłony.